Mamy dzisiaj poniedziałek, to znaczy, że rozpoczął się tydzień, na który bardzo czekałam, mianowicie w środę zaczyna się festiwal, którego tak bardzo nie mogłam się doczekać i mamy 2 dni na przygotowanie. Dzisiaj idziemy na opalanie natryskowe, także wszystko Wam pokażę, dlatego też dzisiaj się nie maluję, bo potem i tak będę musiała to zmywać, także bez sensu. Jutro idę na paznokcie i dzisiaj jadę jeszcze pokupować ostatnie rzeczy, które są mi potrzebne, także za chwilę zbieram się z Konradem do sklepu. Muszę kupić na pewno jakieś topy. Zobaczę, co będzie dostępne i jeszcze w jakich kolorach, ale brakuje mi właśnie tego typu topów, dlatego że ostatnio mam dużo spodni, a totalnie nie mam co ubierać na górę, czy to właśnie do stylówek na festiwal, czy to do stylówek do zdjęć na Instagrama, czy to też na wakacje, na które niedługo się wybieramy. I oprócz tego chciałabym jeszcze dzisiaj w sklepie kupić sobie case'a na telefon. I to nie jakiegoś zwykłego, tylko właśnie konkretnego case'a z takim sznurkiem. Ja parę miesięcy temu kupiłam sobie case'a z Guessa na stoisku w Galerii Katowickiej. On kosztował około 200 zł, coś takiego. I ogólnie sam case jest spoko. Co najważniejsze, to ma on właśnie taki sznurek. Niestety ten sznurek był skórzany i on po prostu się rozwarstwił i rozwalił. Już wstyd z takim chodzić, dlatego muszę też kupić sobie po prostu innego case'a. Widziałam na internecie, że są tego typu case'y z takim zwykłym sznurkiem, bo już nie chcę skórzanego, dlatego że takie rzeczy się potem z nimi dzieją. Także z totalnie zwykłym sznurkiem są case'y za 40 zł i taki też sobie zamówiłam. Dzisiaj miał być u mnie, niestety pan zadzwonił, że nie ma go na stanie i że może być dopiero za 2 tygodnie. No niestety taki case jest mi potrzebny na już, dlatego że mega się przyzwyczaiłam, jest to mega wygoda i telefon praktycznie w ogóle mi nie spada. Ja mam dosyć duży telefon, ponieważ jest to iPhone 13 Pro Max i o ile w ręce mi się mieści, tak jedną ręką nie jestem w stanie go obsługiwać. Bardzo się cieszę, że mam taki duży telefon, bo właśnie taki chciałam, ale dzięki temu, że mam ten sznurek, to on mi praktycznie w ogóle nie spada. Bardzo często po prostu zawieszam go sobie tutaj na ciele i mam po prostu wolne ręce. Nie wkładam telefonu do kieszeni, bo też jest na to za duży. Mam czy dużo małych torebek, do których ten telefon też się nie mieści. Także taki case z takim sznurkiem to naprawdę jest w moim przypadku zbawienie, więc jeśli macie duży telefon i często Wam spada, to polecam taki case. No i mam nadzieję, że uda mi się taki dostać w miarę rozsądnej cenie w jakiejś sieciówce. Jest godzina 10:57, o 11:00 umówiłam się z Konradem, także już do niego piszę i jedziemy.
Torebka, którą mam teraz na sobie, jest za 3 dyszki na promocji. Ma przepiękny kolor i taki fajny materiał mięciutki, także polecam. Wpadłam jeszcze do biura spakować paczuszkę, akurat jeszcze wpadła, a zawoziłam Konrada, także zanoszę do paczkomatu i wracamy do domu. Ostatecznie, jeśli chodzi o moje zakupy, to kupiłam tylko taki biały top w Bershce za 29,90. Tutaj daję Wam też numer referencyjny. Ogólnie jeśli chodzi o te topy, to powiem szczerze, że był słaby wybór. No i wzięłam ostatecznie tę kurtkę sztruksową z H&M-u. Konrad mi powiedział, żebym ją wzięła, że mi się przyda. I faktycznie kurtka jest bardzo fajna. Ma przede wszystkim bardzo ładne kolory, takie uniwersalne, także i myślę, że na festa też ją wezmę. I spokojnie nada się na jesień, dlatego że ona jest taka konkretna. Powiedziałabym, że jest to bardziej kurtka niż bluza. Widziałam też w innych sklepach tego typu bluzy. To natomiast jest taka już raczej kurtka i na pewno będzie mi w niej ciepło. Także w ciągu dnia będę chyba nosiła ją tak trochę opuszczoną, natomiast w nocy, jak ma być 13 stopni na feście, to myślę, że taka kurtka mi się przyda. Także założę pewnie do niej ten właśnie top i jakieś spodenki krótkie, buty. No i jedna stylówka będzie taka. Także dobrze, bo będzie mi na pewno w niej cieplutko. W ogóle co do moich paznokci, to bardzo się cieszę, że jutro idę, dlatego że po pierwsze mam już mega odrost, a po drugie, nie wiem czy to widzicie, ale dokładnie w tym miejscu strzelił mi paznokieć i sięga już tak do 3/4, więc obawiam się, że mi ten paznokieć po prostu się złamie. Niestety jest tak konkretnie na mięsie i obawiam się, że będzie mnie to bardzo bolało. Już mnie to boli. Także na razie idę z myślą, że zrobię jakieś krótkie paznokcie. Mam nadzieję, że pani coś wykombinuje, żeby przynajmniej ten paznokieć mi nie odpadł i żeby mnie jakoś bardzo nie bolało. Zobaczymy. Jeśli będzie trzeba je skrócić, to zdecydowanie je skrócę, dlatego że później jeszcze jedziemy na wakacje i no nie chcę jechać bez paznokcia. Także mam nadzieję, że uda się to jakoś uratować, bo no jest masakra. Dawno mi się tak nie stało. Musiałam gdzieś przywalić tym paznokciem, nawet nie wiem kiedy.
Co tam się dzieje? Hmm? Co tam się dzieje? Rybka jest czy żabka? Właśnie zaparkowałam i za chwilę idę na opalanie natryskowe, o którym wspominałam Wam rano. Bardzo się cieszę, dlatego że jestem mega blada. W tym roku totalnie nie miałam kiedy się opalać i trochę koloru przyda się na tej skórze podczas festiwalu. Idę do bardzo zaufanego miejsca, dlatego że razem z Dominikiem byliśmy tam już wiele razy i naprawdę nigdy nie miałam problemu z opalenizną. Ta opalenizna zawsze pięknie wyglądała i równomiernie schodziła, a uwierzcie mi, że raz widziałam, jak moja koleżanka miała plamy po opalaniu natryskowym i wyglądało to naprawdę okropnie. Tutaj nigdy nie miałam takiego problemu, także jestem bardzo zadowolona, więc jeśli ktoś z Katowic lub okolic szuka profesjonalnego miejsca na opalanie natryskowe, to bardzo polecam Zdrowe Opalanie Katowice. Na pewno będziecie zadowoleni. Co więcej mogę powiedzieć, to to, że Dominik był również opalać się tutaj przed zawodami i ta opalenizna, która swoją drogą była mega ciemna, wrzucę Wam tutaj zdjęcie, jak Dominik wyglądał, jeśli będzie chciał się pokazać. Był to taki podkład pod bronzer, który nakłada się przed wejściem na scenę i to również wyglądało świetnie, także jego opalenizna na scenie była wręcz idealna, także jesteśmy bardzo zadowoleni. No i co, zbieram się, ubrałam ciemne, luźne ubrania, dlatego że ten samoopalacz, który nałoży mi teraz pani na skórę, może brudzić. Tak jeszcze przed chwilą wzięłam sobie prysznic, żeby skóra była czysta, żeby nie było na niej żadnych kremów, brudu, potu, wiadomo. Także jestem przygotowana, zostało mi 8 minut, zaraz wychodzę z samochodu i lecimy się opalać.
3 hours later.
Pokazuję Wam się dzień później po prysznicu i po tym, jak opalenizna utleniła się pięknie na mojej skórze. To jest efekt końcowy, ja jestem mega zadowolona. Cała opalenizna jest równomiernie rozłożona na skórze, nie ma żadnych plam. Przepięknie to wygląda. Wszyscy mi mówią, jakbym wróciła dopiero z wakacji. Co więcej, to moja skóra nigdy nie będzie miała takiego koloru, jaki ma teraz, dlatego że zawsze na słońcu jest jakaś granica tej opalenizny i nigdy ta moja skóra tak ładnie nie wyglądała jak właśnie po opalaniu natryskowym. Także świetnie, będę fajnie i przede wszystkim zdrowo wyglądać na festiwalu. Moi rodzice też się śmiali, że naprawdę super wyglądam, <laughs> bardzo zdrowo w końcu, także opalenizna super. Co do moich paznokci, to uwaga, uwaga. Dawno nie miałam takich krótkich, naprawdę nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy ostatnio miałam tak krótkie paznokcie, ale ze względu na tego złamanego paznokcia stwierdziłam, że po prostu je skrócimy na maksa, że na razie mam dosyć długich paznokci i fajnie się czuję. Jestem bardzo zadowolona, przede wszystkim ten różowy French bardzo mi się podoba jeszcze do tej opalonej skóry. Widzę tutaj, że kamera trochę przekłamuje te kolory, ale są one zdecydowanie bardziej wyraźne i takie soczyste na żywo i jest mi w nich wygodnie jak na razie, także jestem zadowolona. Oczywiście pisanie na telefonie sprawia mi trudność, bo byłam przyzwyczajona do długich paznokci i teraz po prostu nie trafiam w literki. Na razie zostaję przy takich, zobaczymy, czy potem będę zapuszczać na dłuższe. Może troszeczkę dłuższe jakby były, to by było fajnie, natomiast nie wiem, czy na ten moment chcę wracać do takich bardzo długich, jakie miałam. I jeszcze chciałam się Wam pochwalić moim niesamowitym pomysłem, na który dzisiaj wpadłam. Jak byłam w sklepie, to niestety nie znalazłam żadnego odpowiedniego case'a na mój telefon. W Sinsayu były fajne, właśnie z takimi sznurkami, bardzo ładne, różowe case'y. Niestety nie na mój telefon i wydaje mi się, że nie wiem, czy nie produkują takich case'ów na te duże telefony, na te maxy, czy po prostu akurat nie było, ale w żadnej sieciówce nie widziałam tak dużego case'a na mój telefon, dlatego po prostu żadnego nie kupiłam. No i ostatecznie dzisiaj wykombinowałam, że zamiast tego obrzydliwego, rozwalonego paska, z którym na pewno już bym nie poszła na ten festiwal, przyczepię sobie do telefonu pasek od torebki. I jestem bardzo zadowolona, dlatego że ten pasek jest troszeczkę grubszy niż ten tutaj, ale absolutnie mi to nie przeszkadza, wręcz wydaje mi się, że całkiem fajnie wygląda, jak tak przewieszę to sobie przez ramię. Telefon będę miała bezpieczny, mam ten sznurek, więc na pewno mi nie spadnie, zresztą zawsze będę miała go przy ciele, także pod tym względem będzie na pewno bezpieczny, nikt mi go z kieszeni czy tam z torebki nie wyciągnie. No i zobaczcie, da się? Da się. Tak się cieszę, że to sobie dzisiaj wykombinowałam, że musiałam się koniecznie Wam pochwalić. No i przede wszystkim powiedzieć, że No właśnie takich case'ów na telefony Max nie ma w sieciówkach. Dziwna sprawa, nie wiem w ogóle dlaczego. Telefon jak telefon, to chyba powinny być te case'y. A już się tak cieszyłam właśnie, jak w Sinsayu zobaczyłam te różowe, a niestety lipa. Nie ma takich case'ów na mój telefon. No i musiałam sobie radzić, ale uważam, że wyszło całkiem spoko. No i moi drodzy, to chyba wszystko, jeśli chodzi o tego vloga. Właśnie zakończyliśmy przygotowania do festa i mam mały problem, dlatego że niestety nie mam pojęcia, co w ogóle ubiorę. Ma być 11 stopni w nocy, także no wszystkie moje stylówki, które sobie wymyśliłam, to raczej w nich zamarznę, więc nie mogę tak pójść i siedzę i kombinuję, co to po prostu poubierać, żeby przede wszystkim nie zmarznąć, bo jak mi będzie zimno, to totalnie nic nie będzie mi się chciało robić, nie będzie mi się chciało bawić, nie będzie mi się chciało uśmiechać, bo wiem po prostu, że zwykle tak mam i jak mi jest zimno, to po prostu myślę tylko o tym, że jest mi zimno, więc muszę się odpowiednio zabezpieczyć, dobrze ubrać, żeby zobaczyć, jak tą pierwszą noc przetrwam i potem mniej więcej jakoś sobie rozplanowywać, co mogę po prostu ubierać i jak się będę czuła. Także zobaczymy, trzymajcie kciuki, ja się żegnam. W kolejnym vlogu zobaczycie może jakieś fragmenty z festa, może coś dla Was ponagrywam, także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!